Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. W tym odcinku chciałbym Wam troszeczkę przybliżyć tematu opon, bo z ankiety tak wyszło, że wybraliście temat właśnie zawieszenia do kolejnego odcinka. Na końcu właśnie zauważyłem, że już się wyrównały te głosy, no ale jednak zawieszenie było pierwsze, więc zaczniemy od zawieszenia. No i zaczniemy dzisiaj od opon, czyli od tak naprawdę jedynej rzeczy, która łączy nasze auto z nawierzchnią. To właśnie dzięki oponie my jesteśmy w stanie przyspieszać, jesteśmy w stanie hamować, jesteśmy w stanie skręcać. Mamy w ogóle jakąkolwiek przyczepność, czy to na nawierzchni suchej, czy na nawierzchni mokrej. Dlatego stwierdzam, że to jest chyba jedna z najważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o w ogóle zawieszenie samochodu. No i zaczynając, nie będę Wam tutaj mówił o rzeczach oczywistych, czyli jakie mamy rodzaje opon typu drogowe, ekonomiczne, semi-slick, opony pełen slick, czyli opony już wyścigowe, o rozmiarach opon, tylko właśnie przedstawię Wam troszeczkę ten temat do takiej strony typowo, typowo konstrukcyjnej. No i właśnie, a propos strony konstrukcyjnej, zacznijmy sobie od punktu 1, czyli od konstrukcji naszej opony. Nasza opona to tak naprawdę zlepek kilku warstw gumy. Mamy gumę zewnętrzną, w środku mamy warstwę tekstylną, no i mamy kord stalowy. Dlatego jak na przykład uderzycie oponą w krawężnik albo na coś najedziecie, to tworzy się bąbel. To jest po prostu kord, który ten stalowy, czyli druty, które uległy przerwaniu i wówczas ciśnienie z środka opony przez to, że jest po prostu wyższe niż ciśnienie atmosferyczne, próbuje wypchnąć to wszystko na zewnątrz i tworzy się bąbel. Dlatego jazda z czymś takim jest bardzo niebezpieczna. Szczególnie przy wyższych prędkościach, no może nam się to skończyć dosyć spektakularnym wypadkiem. Tutaj za pomocą bardzo wyrafinowanego narzędzia, czyli szlifierki kątowej, przeciąłem oponę. To jest opona Michelin Pilot Sport 4, Pilot Sport 4. No i tutaj od razu widać we wnętrzu jest to zbrojenie stalowe. To jest akurat obręcz, która nam trzyma się na feldze i dzięki temu opona nie schodzi nam z felgi. No i tutaj w środku możecie zauważyć, tutaj pod światło dam, o, tu jest takie zbrojenie stalowe przez całą długość opony. No i to jest właśnie to, co nam utrzymuje oponę w ogóle w stanie jakby okrągłości. Dzięki temu jesteśmy w stanie założyć ją na koło, no i przy wyższych prędkościach ta opona nie robi się jakimś innym kształtem, tylko dalej jest po prostu kołem. Oczywiście odkształca się, dlatego to nie jest czysta blacha, tylko to są po prostu druty, żeby to się mogło odkształcać. No ale w zasadzie trzyma nam tę strukturalną sztywność opony.
Przechodząc do drugiego zagadnienia, czyli ciśnienie, wpływ ciśnienia na opony. Tu poruszę w tym przypadku akurat taką podstawową zależność, czyli im wyższe ciśnienie, tym opona będzie nam bardziej pracowała środkiem, a im niższe ciśnienie, no tym będzie nam pracowała bardziej bokami. Dlaczego? Bo po prostu tu jest felga, do felgi jest zamocowane całe zawieszenie, no i w ten sposób główne obciążenie idzie właśnie na ranty opon. Z tym, że tak nie jest zawsze. Dlaczego? Tutaj możemy od razu przejść do ciśnienia kontra temperatura. Dlaczego? Bo to wszystko zależy od tego, jak mamy dostosowane zawieszenie, jaką mamy zbieżność, jakie mamy pochylenie koła, jaką mamy masę samochodu, rozmiar koła, rodzaj nawierzchni, czy jedziemy po mokrym, czy po suchym, jaka jest temperatura asfaltu. To wszystko właśnie zależy od tego, jakie będziemy mieli ciśnienie w oponie i to ciśnienie na przykład w sobotę może być takie, a w niedzielę może być zupełnie inne. Dlatego jak na przykład na torze, albo nawet w samochodzie osobowym, dlatego samochód osobowy zawsze ma jakieś tam ciśnienia podane przez producenta, one są zawsze wyznaczone przez producenta. No ale na przykład w samochodzie wyścigowym to musimy iść na taki kompromis, czyli zawsze ustawiamy ciśnienie na gorącą oponę, no bo jak jedziemy już okrążenie za okrążeniem, za okrążeniem, za okrążeniem, no to wówczas ta opona będzie nam się nagrzewać po prostu przez tarcie, przez to, że mamy w środku felgi hamulce, hamulce też się rozgrzewają, to wszystko będzie wpływać na to, jaka będzie temperatura opony. Dlatego zawsze ustawiamy to ciśnienie na gorąco. Może być tak, że ciśnienie na zimno, dajmy na to w oponie, będzie 1,2, 1,5 bara. No a na przykład po zjeździe taki samochód, który będzie miał na przykład wierzchnią warstwę bieżnika, czyli po prostu tego, będzie miał na przykład 100 stopni, no to wówczas to ciśnienie w oponie może wzrosnąć nawet do 2, 2,5 bara, w zależności po prostu jakie mieliśmy ciśnienie na zimno. Czyli po prostu wraz z nagrzewaniem wzrasta ciśnienie, no i należy się wstrzelić w okno pracy. Okno pracy, często w Formule 1 jest poruszany ten temat. Okno pracy to jest nic innego jak optymalne ciśnienie, które bardzo często producent opony podaje, no i temperatura, bo może być tak, szczególnie w samochodach wyścigowych, że to ciśnienie będzie, że ta temperatura na zimno, no po prostu ta opona nie będzie pracować, nie będzie kleić, dlatego na przykład nie zaleca się jazdy na oponie typu semi-slick po drogach publicznych, ze względu na to, że okno pracy jest dużo wyższe, ta opona zaczyna na przykład kleić, czyli po prostu zaczyna lepić nam do podłoża, dajmy na to od 50 stopni, no a w takim typowo ruchu drogowym no raczej nie jesteśmy w stanie, raczej jedziemy przy małych prędkościach, nie skręcamy bardzo mocno, czyli ta opona też nie ma na tyle tarcia, aby mogła się po prostu rozgrzać. Czyli po prostu ciśnienie, temperatura, zawsze idziemy w ten nasz kompromis. Sprawdzamy, jaka jest temperatura na wewnątrz, w środku, na zewnątrz opony, żeby po prostu wiedzieć, co się z tą oponą dzieje, bo Pochylenie koła będzie związane z naszym wyprzedzeniem, kątem wyprzedzenia sworznia zwrotnicy, z masą. To wszystko będzie wpływało nam na ciśnienie, jakie osiągniemy w oponie, no i na temperaturę. No i właśnie, przechodzimy do punktu czwartego. Siły na oponie. Jakie mamy siły? No siły będą działać nam tak naprawdę w trzech osiach. Oś Z, czyli oś wertykalna w tym przypadku, no to jest po prostu nacisk wszystkiego na oponę, czyli to jest nadwozie, to jest masa nieresorowana, to jest kierowca, który siedzi w środku, to jest po prostu cała masa, która będzie oddziaływać na oponę. Będziemy mieli Y, czyli lateral force po angielsku, czyli to jest po prostu siła boczna, która będzie nam występować podczas skrętu koła. FX to jest longitudinal, czyli siły wzdłużne. No i to są siły po prostu, które będą nam i działać w zakręcie, i działać podczas jazdy na wprost. Również mamy moment skręcający, czyli po prostu jak skręcamy oponą, no to sam bieżnik, on będzie stał na ziemi, no a jednak koło, sama felga będzie próbować się skręcać, więc ta opona też będzie wywołać jakiś moment skręcający na oponie. Przechodząc do punktu B, mamy również w oponie coś takiego jak slip angle, czyli to jest taki teoretyczny wyznacznik, w jakim stopniu opona w zależności od właśnie tego odkształcenia, od kierunku jazdy będzie nam wpływać na przyczepność. No i tu był taki pan Pacejka, który opracował właśnie taki wykres, takie wzory. No i dzięki temu, znając kilka parametrów opon, jesteśmy w stanie wyznaczyć siłę właśnie tę wzdłużną, która działa nam na oponę. No i możemy zależność sobie wyznaczyć tutaj slip angle, tu jest 0, minus 10, 10. No i tutaj macie zaznaczony, gdzie jest ten kąt alfa. No i w tym momencie na przykład, dajmy na to, największą siłę, jaką opona może nam przenieść, tu w tym wypadku dajmy na to 2000 Newtonów, no to osiągniemy tę siłę przy skręcie opony no troszeczkę większym niż to 0 stopni. I to wszystko wiąże się z naszą sztywnością opony. Tutaj dokopałem się do takich ciekawych danych, które nam pokazują sztywność opony w zależności od ciśnienia. I to jest mierzone na oponie Uniroyal Rally 680 w takim rozmiarze 175, 65, 13 cali. No i tu jest pokazane, że ta sztywność opony przy 3,2 bara jest praktycznie dwukrotnie wyższa. Jak to będzie nam wpływać na jazdę? No, niższe ciśnienie będzie nam powodować to, że ta opona może się szybciej delikatnie dogrzać. Jednakże ten samochód może być taki troszeczkę ospały, jeżeli chodzi o nasze nasze ruchy kierownicą, po prostu to sterowanie nie będzie aż tak precyzyjne. A jeżeli będziemy mieli bardzo wysokie ciśnienie, no to może być tak, że ta opona zacznie się nam znowu bardzo szybko przegrzewać, będziemy musieli już tutaj dobrać sobie ciśnienie, no ale to wyższym ciśnieniem sobie zapewniamy to, że to sterowanie będzie troszeczkę bardziej precyzyjne ze względu właśnie na brak odkształcenia opony. A to wszystko wiąże się z tym, że konstruktor pojazdu, konstruktor zawieszenia dobiera opony pod dany pojazd. Możemy sobie nawet wyliczyć z modelu ćwiartki pojazdu, to jest czysta już kinematyka zawieszenia, drgania własne samochodu, gdzie w samochodach sportowych no to jest tak około 5 Hz. No i tutaj widzimy zależność między masą pojazdu, masą nieresorowaną pojazdu, czyli wszystkie piasty, zwrotnice, drążki kierownicze, tarcze hamulcowe, zaciski, sztywność kontaktu opona-podłoże, czyli po prostu sztywność naszej opony, no i sztywność zawieszenia, czyli to nie jest osobna sztywność sprężyny czy sztywność amortyzatora, to jest po prostu cała sztywność zawieszenia i dzięki temu możemy wyliczyć dane dla samochodu, możemy obliczyć sobie, jakie na przykład zawieszenie chcemy mieć w samochodzie. To nie jest tak, że my na przykład przełożymy sobie z jednego auta do drugiego zawieszenie i już wiemy, że to będzie działać, bo na przykład dajmy na to Golf 4 będzie ważył 1100 kg, no a dajmy na to, nie wiem, BMW E46 już waży no grubo ponad 1,5 tony, no i wtedy zawieszenie na przykład z E46 nie jest dostosowane do amortyzatorów, które się tam znajdują, nie jest dostosowane do masy nieresorowanej, nie jest dostosowane do masy pojazdu, dlatego to może oczywiście wpłynąć na jakieś tam lepsze odczucia z jazdy, ale to nie będzie to, co policzyła fabryka, co policzył konstruktor. Dlatego tutaj trzeba bardzo mocno uważać i jeżeli już chcemy się za takie rzeczy zabierać, najlepiej zacząć od kartki, wyrysować sobie takie zawieszenie, wyliczyć siły na wahaczach, dobrać oponę, dobrać amortyzator, dobrać sprężynę i wówczas możemy wyznaczyć sobie wykresy na przykład odzysku cambera, jaki chcemy mieć caster, jaką zbieżność optymalną dobrać do pojazdu, no i wówczas możemy sobie to zawieszenie skonstruować. Jeżeli odcinek uważacie za wartościowy, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, to zawsze pomaga w promocji kanału. No i do następnego. Trzymajcie się, cześć!